Koledzy, ale proszę na płycie głównej nie robić rozbiegania. Proszę nie biegać na płycie głównej. Proszę zejść, tam jest boczne, troszeczkę też jest trawa. Proszę tam zejść. Podaję wyniki drugiej serii biegu 400 metrów mężczyzn. Pierwsze miejsce Łukasz Michałowski, Wektra Włocławek, 53,39. Drugie miejsce Jacek Romanowski, Wektra Włocławek, 53,78. Trzecie miejsce Marcin Budzanowski, Wektra Włocławek, 53,78. I czwarte miejsce Mateusz Owczarczyk, Olimpia Grudziądz, 59,74. Natomiast w serii trzeciej pierwsze miejsce Krystian Bonowicz, Wieża Postomino, 51,68. Drugie miejsce Michał Stodolny, UKB Szubin, 52,23. Trzecie miejsce Mateusz Bańka, Nadwiślanin Chełmno, 53,10. Czwarte miejsce Piór Rafał, AZS Olsztyn, 53,97. Piąte miejsce Paweł Piórkowski, Olimpia Grudziądz, 54,94. I szóste miejsce Michał Jakubowski, Chojniczanka, Chojnice, 55,12. Nie przebiegamy, bo trwa bieg. I podaję wyniki serii czwartej. Pierwsze miejsce Jakub Kamiński,